Młodzi demokraci, częstując przechodniów polskimi jabłkami, zachęcają do kupowania tych owoców, aby straty naszych sadowników były jak najmniejsze.
Jeśli porównamy sobie cyfrę, czy na przykład wielkość eksportu polskich jabłek do Rosji i ilość pieniędzy, którą nasi sadownicy otrzymują za ten eksport, no to rzeczywiście ten udział i ten, ten zryw jest stricte symboliczny, ale on pełni pewną bardzo ważną funkcję. On zwraca uwagę na problem, problem nieuczciwego embarga ze strony rosyjskiej.
Wystarczy, że każdy z nas kupi cztery i pół kilograma więcej jabłek, aby nasi sadownicy nie odczuli skutków rosyjskiej polityki.
Chcemy wesprzeć polskich sadowników, których lwia część produkcji wychodziła właśnie na rynek rosyjski. Okazuje się, że gdybyśmy zjedli tylko cztery i pół kilograma jabłek więcej niż jemy dotychczas, problem sadowników byłby zażegnany.
Mieszkańcy i odwiedzający nasze miasto turyści z apetytem jedli jabłka i wyrażali swoje poparcie dla akcji Jedz jabłka na złość Putinowi.
Początkowo wzięłyśmy te jabłko i tą ulotkę i nie wiedziałyśmy do końca, o co chodzi. Tutaj już sobie włożyłyśmy. Mówimy, kurczę, jakaś akcja polityczna, czy jeść te jabłka, ale doczytałyśmy i e, tak właśnie wspominamy, że jeszcze w pracy, bo razem pracujemy w klubach, e, kiedyś o tej akcji mówiłyśmy.
Jabłka są pyszne i po prostu, nie wiem, dodają nam energii i, i bardzo fajnie, że jakoś tak dostałyśmy, ale też dostają, dodają takiej energii, no myślę, że akcja jest bardzo fajna i rzeczywiście jakoś, no, jak możemy w ten sposób pomóc, to, <laughs> to możemy jeść cały czas same jabłka i polecamy wszystkim gorąco, pyszne są.
Paweł Gulewski, radny z Platformy Obywatelskiej, zapowiedział, że będzie optował także za tym, aby na posiedzeniach Rady Miasta również pojawiły się polskie jabłka.